Ja mocno wierzę w ten projekt, mocno wierzę, że mieszkańcy faktycznie chętnie będą korzystać z tego urządzenia.
Mam nadzieję, że ta edukacja i to działanie przełoży się na rozszerzenie przede wszystkim sklepów, ale nie tylko, do włączenia się do tej akcji ustawiania podobnych urządzeń.
Za każdą butelkę można będzie otrzymać 5 punktów. W przypadku uzbierania 1000 punktów no będzie przyznawany bon w kwocie 20 zł na zakupy w naszym sklepie.
Urządzenie jest wyposażone w dodatkowy otwór i dodatkowy pojemnik na nakrętki, na cele charytatywne. Także mamy otwór na nakrętki, gdzie te nakrętki są umieszczane, później są przekazywane na cele charytatywne.